Rząd przedstawił nowe zasady bezpieczeństwa i obostrzenia związane z pandemią koronawirusa. Od dwudziestego czwartego października cała Polska będzie strefą czerwoną. Oznacza to między innymi zamknięcie gastronomii i przejście klas podstawowych cztery osiem w nauczanie zdalne. O tym, jak będą funkcjonować mrągowskie podstawówki, rozmawiano dziś w Urzędzie Miejskim w Mrągowie.
Jestem po spotkaniu z dyrektorami szkół. Ustaliliśmy zasady i tutaj sposoby też, jak będzie to zdalne nauczanie w klasach cztery osiem, jeden trzy klasy będą w szkołach, będą nauczane stacjonarnie.
No niewątpliwie jest to dla nas wyzwaniem, ale do tego wyzwania przygotowaliśmy się. Wcześniej przeprowadziliśmy różne szkolenia. Nasi nauczyciele doskonale opanowali wiele platform i myślę, że wcześniejsze też doświadczenia no teraz przełożą się na coraz lepsze funkcjonowanie. No i cóż, wszyscy wiemy, że musimy podjąć to wyzwanie i podejmujemy je. Mam nadzieję, że bez uszczerbku na procesie edukacyjnym naszych dzieci.
Gdzie będzie można znaleźć informacje dotyczące tego właśnie zdalnego kształcenia?
Taką podstawową platformą, gdzie wysyłamy informacje, jest oczywiście dziennik elektroniczny Librus i tam rodzice znajdą wszystkie nasze informacje, podobnie jak i nasi uczniowie. I mogę tylko obiecać, że każda informacja, która trafi na konto uczniowskie, trafi również na konto rodzicielskie.
Tu jeszcze dodam, że maksymalna, to co podał, podał też premier, maksymalna grupa ludzi, jaka może się spotykać przy, przy różnych okazjach, to jest, to jest pięć osób. Dotyczy to oczywiście wszystkich innych wydarzeń, które są, które będą odbywały się na terenie miasta, czy też, czy, czy, czy też poza, czy też poza miastem.
Przed nami trudny tydzień, bo jak powiedział minister zdrowia, niebawem przesądzi się, czy będziemy mieli do czynienia z dalszym wzrostem pandemii, czy ten charakter wzrostu zachorowań się zmieni. Pamiętajmy zatem o wzajemnym bezpieczeństwie. Dystans, dezynfekcja, maseczki pomogą ten trudny czas przetrwać w zdrowiu. Paweł Krasowski, dziękuję za uwagę.